Początek, przedstawcie się, imię, nazwisko, co się modlisz?
Jestem Wiktor Kołodziej.
Okej.
A ja jestem Michał Kurasz.
Dobra, na początek powiedzcie, yy, dlaczego gracie w piłkę nożną?
Dużo turniejów, dobra zabawa,
Coś jeszcze?
dobra rywalizacja.
Mhm.
Bo nie muszę się nudzić w domu, a jak gram, to, mi, to wtedy jestem radosny.
Dobra. Yy, wymyśliłem taką zabawę podczas yy, Ligi Futsalu, że to jest, no w sumie to są wasze pierwsze wywiady, więc jest możliwość wylosowania sobie yy, po trzy pytania do, z, yy, od jeden do dwudziestu. No i zaczniemy od ciebie. Pierwszy yy, numer od jeden do dwudziestu.
osiemnaście.
osiemnaście. Powiedz mi, czy wolisz trener wymagający, czy trener wyluzowany i dlaczego?
Trener wymagający, bo więcej można się nauczyć i, i chyba tyle.
Okej, dobra. A ty jaki numer? dziewięć. Yy, wolisz grać w deszczu czy w upale i dlaczego?
Wolę grać w upale, bo, bo nie lubię, jak jest pada deszcz, bo jest mi trochę zimno, a jak jest jak ciepło, to tak fajnie się gra i tak mi ogrzewa i tak, no i się fajnie gra, tak jest lepiej się.
Dobra. Następny numer?
Jeden.
jeden. F C Barcelona czy Real Madryt i dlaczego?
F C Barcelona, bo mój tata bardziej chodzi na mecze Barcelony i on mnie tak przekonał.
Jeździcie na mecze Barcelony?
No, na dwóch byłem może. Na Real.
O, super. Jak było?
Fajnie, dużo fauli.
Miałeś okazję zobaczyć Roberta Lewandowskiego czy Szczęsnego?
On wtedy nie grał, ale Szczęsny grał wtedy.
Super. Dobra, a ty numer jaki? Dwa. O, znowu Leo Messi czy Cristiano Ronaldo i dlaczego?
Cristiano Ronaldo, bo Leo Messi zabiera złotą piłkę Lewandowskiemu, a Ronaldo ma bardzo dobrą siłę strzału i można się od niego dużo nauczyć.
Czyli jak są Grand Derby, to rywalizujecie kto? Barcelona czy Real Madryt, co?
Nie, ja jestem za Barceloną też.
A jesteś. I, i jednak Cristiano Ronaldo. Jak ty to godzisz?
No to normalnie.
Okej, dobra i ostatnie pytanie. Jaki numer?
dwanaście.
Numer dwanaście. Wolisz grać w ataku czy w obronie i dlaczego? No w sumie ty jesteś bramkarzem, ale może czasem grasz w polu, czy już nie?
Gram na ataku. Lubię bardziej grać na ataku, bo więcej mogę strzelać goli, a na obronie w ogóle nie umiem grać i...
A skąd pomysł na bramce? Jak tu ci się e, broni na hali? Bo tutaj dużo strzałów jest.
No lepiej na hali niż na boisku, bo na boisku więcej się obijam, a tutaj
Okej. Dobra, i jaki numer? Numer siedem. Czy wolisz wygrana jeden zero po ciężkim meczu, czy, czy sześć pięć po szalonym meczu?
jeden zero po ciężkim meczu.
No w sumie dzisiaj akurat idealny, e, idealne podsumowanie, bo wygraliście z drużyną Astra Medynia Głogowska właśnie po jeden zero, czyli idealnie zgodnie z twoją taktyką.
No tak.
No i na koniec, kogo chcielibyście jeszcze pozdrowić?
Yy, rodziców i babcię.
Jak babcia ma na imię?
Bogusława, ha, babcia Helcia.
Dobra, Bogus. Bogusławę, e, Bogusie e, pozdrawiamy babcię. A ty kogo chciałbyś pozdrowić?
Moje dwa psy i rodziców.
Okej. Są tutaj może, czy nie?
Psy nie. Są.
Nie no, a rodzice.
Tak, są.
No to też pozdrawiamy rodziców, no i wracajcie do, e, do drużyny na, i powodzenia w kolejnych meczach. Dzięki, chłopcy.
Dzięki.